Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22. Dziś sobie zrobimy żniwa na polu numer 47 i 46, no i 5 w sumie, bo to jest... Czekajcie, chyba będę musiał sobie włączyć właśnie te... Bo nie pamiętam, którym się to włączało. Dobra, włączymy sobie pokaz słomy. Włączymy sobie pokaz słomy, bo może jak będzie nas stać, to kupię sobie inną prasę. Jeśli nie, no to po prostu zaoram tą słomę. Więc tak, tu zaraz sobie zrobię sobie poprzeczniaka. Przejadę tamtą stroną i jadę sprzedać świnie. W sumie możemy troszkę... Tylko że świnie sobie sprzedam poza kamerą i lecimy z obornikiem. Mamy go już trochę, więc sobie polecę z obornikiem na polu numer 50 chyba go rozrzucę. Ja przynajmniej mam w planie, bo no, chcę wykorzystywać to, że go mam, bo trzeba zaoszczędzić kasy coś. I myślę, że no w sumie może nas być stać na rolkę. Tylko tyle, że nie lubię rolek pakować na przyczepy, bo nigdy mi to dobrze nie szło. A właśnie, jeszcze jeden minus. Coś mi się podziało i usunął mi się mod z tą lawetą, więc będę musiał coś poszukać nowego. No i ta niestety mi znikła bez sprzedaży, więc nic na to nie poradzę. Jesteśmy po prostu stratni i tyle. Poza odcinkiem, chyba jeszcze na poprzednim odcinku to mówiłem, że sprzedałem miód, bo no ale nie było z niego znowu kokosów, no ale to jest bezobsługowe, więc nie musi być kokosów, ale zawsze to coś. Tam kilka tysięcy chyba zgarnąłem za niego. I no i w sumie tyle chyba z ogłoszeń takich bardziej istotnych.
Co więcej się działo? Nie przesuwałem nic czasu. Ogólnie zapraszam do subskrypcji, komentowania, łapkowania. W olejarni chyba nie, bo nie przesuwałem czasu, więc w olejarni tam się nic nie pozmieniało zbytnio. Muszę zapisać oczywiście powoli. No właśnie, to się nic nie pozmieniało, bo nie przyspieszałem czasu. Czekajcie, bo chyba coś wrzuciłem w rzepaku do silosu, jeśli się nie mylę. Nie, nie wrzucałem nic. No bo wszystko poszło do tego, do olejarni. A słonecznika damy do świniom trochę, bo niestety, ale dla świń muszę zostawić dosyć dużo słonecznika. Dobra, widzimy się za chwilkę, jak sobie sprzedam już te świnie, będziemy mieli wtedy kasę i może jeszcze dzisiaj zakupimy sobie kurde, no nie mogę się wylatuje mi z głowy. Zakupimy sobie ten header do słonecznika. No albo w następnym odcinku na samym początku. Więc dobra. No, świnie sprzedane. Jak widzicie, dosyć fajnie zarobiliśmy. Bo no za pierwszy transport 9,5, za drugi 9,5 i teraz chyba 4 czy 3,5, coś takiego. Więc nie najgorzej zarobione. I to najlepsze, że za chwilę będą następne transporty, więc... Dobra, ile w ogóle mamy tej... Jeszcze tego obornika? 20 tysięcy litrów. Jak braknie, to najwyżej gnojówkę sobie rozleję poza odcinkiem. I co tutaj więcej? <clears throat> Tak, na pewno w następnym odcinku będą żniwa słonecznika. No i zostaną nam wtedy żniwa kukurydzy na końcu. W sumie kukurydza i słonecznik w jednym momencie się mniej więcej kosi. Więc kukurydza i słonecznik to jest praktycznie jedno i to samo. Czekajcie. Tu akurat nie ma już miejsca na... To jest akurat towar deficytowy, więc nie ma miejsca na jeżdżenie jedno na drugim. No i lecimy. Trochę poprawili tę animację, bo na początku nie animację, tylko ten teksturę, bo na początku jak wyszła 22, to w ogóle nie było obornika praktycznie widać. Mam wyłączone niszczenie upraw, więc dlatego sobie wjechałem, bo tak to bym nie wjechał.
W sumie na to pole obornika tak nie ubywa, więc może na to pole styknie. Więc tak, no zacząłem nową serię z dodatku Platinum. Myślę, że coś tutaj na tej serii wciśniemy z dodatku Platinum. Jeszcze się nie zastanawiałem co. Na pewno będę chciał z tymi olejami teraz się pobawić. Dokupić pól, bo pól nam brakuje, nie oszukując się. I troszkę lepszy sprzęt. Na pewno ciągnik w pierwszej kolejności musimy kupić. Zrobię sobie screena jeszcze, żebym miał na miniaturkę jakiegoś. Dobra. Z pierwszego, czekajcie, pierwszy przejazd 3000, nawet nie. Nie, no 3000 poszło obornika za tak jakby półtorej przejazdu, więc nie ma w sumie tragedii. Nie, mogło być lepiej, no to nie będzie troszkę nawiezione, ale to się nic nie stanie. 4000. Mamy w sumie takie trzy pełne rozrzutniki, więc nie naszalejemy znowu. Kto wie ile nie naszalejemy, ale zawsze to coś. Najwyżej się doleje resztę gnojówką i tyle. No myślę, że jeszcze jeden przejazd zrobię, więc może niepełny, no. Tak może na styk być. <clears throat> Kurde, dalej mnie kusi ta kukurydza tutaj, żeby kupić. 48, pole numer 48. Wtedy bym połączył sobie te dwa pola, już by były dużo większe i na końcu byśmy tam to dokupili i połączyli. A później może te wszystkie tutaj byśmy połączyli w jedno wielkie pole. No to już w dużo późniejszym czasie. Będę myślał nad tym. Sorki za mój głos, ale mam coś, jakąś strasznie dużą chrypę dostałem, nie wiem czemu. Spróbowałem mi przepić i wszystko i nic z tego. Jak dojadę, muszę sobie przestawić, powiększyć obręb rozrzucania, bo widzę, że zachodzi dużo jedno na drugie. Widzicie, ile wystaje przynajmniej 1/10 metra.
Dobra, pomocnik tam zakończył pracę, skosił. Ogólnie jęczmienia było tutaj 13 tysięcy litrów. Nie wiem, ile tam pszenicy wyszło. Zaraz będziemy widzieć, jak tam pszenica wyszła. Nie, powinien bez problemu obornikiem rozrzucić. Czemu to jest nawiezione? Mnie zastanawia. Nie przyjmuję obornika. Dobra. Złożmy go i lecimy po następny kurs. Zaraz sobie zjadę, ja sobie później zjadę tym ciągnikiem tam ze zbożem i kombajnem. No i na następny odcinek już przygotuję się pod sklepem, bo musimy odebrać w końcu przystawkę do kukurydzy. Powiem, że tego się dosyć fajnie prezentuje. Zwłaszcza ta olejarnia na środku jakoś tak wpasowała się idealnie. Mamy 90 tysięcy w sumie. <clears throat> Chyba 50 kosztowała tamta przystawka. Więc zobaczymy, co się uda wymyślić, żeby zakupił tą prasę jeszcze. Już nie mówię teraz o lawecie. Nie wiem, kurde, przestawić ten 8,2. Nie oho, stop, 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 stop. Się przestawiło wszystko. Dobra. Teraz powinno być git. Jeszcze się przydało go rozłożyć. No i teraz jest git. Szerokość. Tak się wydaje, ale dużo się traci na całym polu się traci dużo. Muszę pomyśleć, co bym mogli kupić następne. Bo i to pole 53 fajnie, dosyć fajnie by było. No i nie chcę też tak wszystkich pól kupować koło siebie. Żebym chciał też troszkę oddalić od gospy.
Więc zobaczymy, co da się zrobić. <clears throat> No zerknijmy. Takie coś osiągalnego dla nas. 300 tysięcy, 150, 145. Można by pomyśleć nad jakimś większym polem, ale strasznie dużo kasy. Pewnie te, któreś z tych kupimy. Bo jest dosyć duże, a nie wymaga tyle. Nie ma takiej ilości kasy. Dosyć duże jedzenie nie kosztuje tak dużo, więc prawdopodobnie sobie je zakupimy. Lub te dwa tutaj byśmy dokupili. Musimy zakupić, żeby było większa różnorodność i większa ilość plonów, bo jednak chcąc iść w przemysł, musimy mieć plonów, nie, żeby opłaciło się to. Tak jak rzepaku słonecznika, no mam trochę mało w tym sezonie, no i w następnym też będę miał mało, bo nie mam pól. No ale na pewno musimy zakupić po tym sezonie na siewy już <clears throat> przepraszam. Na siewy już musimy zakupić sobie siewnik nowy, bo no tym, no nie chodzi o ten punktowy, żeby móc kukurydzę i słonecznik siać. I wiem, co zrobimy. Tylko że myślałem o oliwkach też. Właśnie teraz mi wpadło do głowy oliwki, ale oliwki wymagają przynajmniej 400 tysięcy, żeby zainwestować. I to jest ich minus. No powiem wam, że dosyć bardzo fajnie wygląda ten rozrzutnik z tym. Jestem ciekaw, czy się przyjmie fajnie ta seria z dodatku Platinum, bo mi się bardzo fajnie gra w tamten dodatek, więc mam nadzieję, że wymaga tamta seria dużo więcej pracy, bo żeby nagrać coś na odcinku, trzeba dużo włożyć pracy, dużo czasu. <clears throat> No ale mam nadzieję, że się przyjmie. Jak tak patrzę, to jeszcze my te małe pole nawieźli tym obornikiem, co mamy na farmie. Dojadę? O kurde. Dobra, ja sobie to już rozrzucę poza odcinkiem. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, cześć.